Cześć. Dzisiaj sobie posadzimy w grunt musa acuminata super dwarf Cavendish. To jest mój roczny Cavendish. Proszę bardzo. Już puścił, w szklarni jest od jakichś 2 tygodni, może 3. I puścił 3 liście. Raz, dwa i ten. Chociaż ten chyba do połowy był już rozwinięty, czy jakoś tak, jak go tu wsadzałem. Pieniek taki. Zobaczymy, jak podrośnie. Odrost się pojawi w tym roku. O, taki ładny. Widzicie? Widzicie. Teraz dobrze widzicie. Taki ładny, malutki odrościk. Raczej go nie oddzielę, ale jeszcze sam nie wiem. No i co? Mam ziemię. W sumie to już resztkę ziemi, więc tamta dziura nie będzie jakaś ogromna. Będzie wręcz idealna na tego bananowca, tylko na spód trochę wsypię ziemi i obornika. No i co? No i chyba trzeba go wyjąć z doniczki, nie? Specjalnie go ostatnio nie podlewałem kilka dni. A to dlatego, bo byłby tak ciężki, żebym go nie wyjął pewnie. A z drugiej strony też no, słabo się sadzi rośliny, jak mają takie błoto w donicy. No i co? Więc wyjmujemy, nie będę tu gadał. Nie wiem, jak się ukorzenił. Całą zimę był w tej donicy. I mogę powiedzieć, że korzeni nie widzę. A nie, są, sorry, są. Tylko się schowały. Nie, dobra, jest okej. Jest trochę korzeni. Wyjmę tylko tą kastrę. Rosa w kastrze 20 litrów rósł. To nie palma tym razem. <laughs> Dobra. Korzenie. Jakie ma korzenie? Już wam pokazuję. Za mój statyw dzisiaj robi małe statywiki doniczka, bo po drugi statyw mi się nie chce iść. <laughs> W sensie ten duży. No ma trochę korzeni, nie będę go tam jakoś przekręcał. Widzicie. No i co? I po prostu go sadzimy, tak? Nic tu niesamowitego się nie stanie. Dzisiaj. Chyba go, że go złamię w pół niechcący. Ale myślę, że to raczej się nie wydarzy. Dobra, ustawię wam ładny kadr. Dzisiaj już pracuję z resztką ziemi. Już w tym roku 5. worek. Także ostro. 5. czy 6 jakoś już w ogóle strasznie dużo tych worków mi poszło. Się naprzesadzałem, a jeszcze nie wszystko, co powinienem, przesadziłem. Jeszcze powinienem trochę poprzesadzać niektórych roślin. Dzisiaj na przykład karłatki porozsadzałem. Z nasion znowu karłatki, takie małe karłatki miałem. Obornik oczywiście. A tam się będę bawił. Sypiemy dwie garście porządne. <clears throat> Pachnie to tak średnio. <laughs> Dobra. Wyjąłem część roślin stąd, żeby go posadzić. W sumie to większość. Ale i tak musiałem większość powystawiać stąd, bo mogą sobie rosnąć na zewnątrz. Na razie banany jeszcze chwilę będą te właśnie ciepłolubne. I tak naprawdę posadziłbym go, tego banana, w gruncie na zewnątrz, gdyby nie to, że on musi mieć ciepło. Ale rok temu był w gruncie w szklarni również i naprawdę z małej sadzoneczki urósł potężny bananek, jak widzicie. Znaczy potężny, no jak na Cavendisha potężny. Nie jest to 5-metrowy banan, nie będzie. Bo nie ma szans, że taki będzie. Bokiem to, jak mam to zebrać? Bo nie mam ziemi. <laughs> Trochę lipa tak wsadzać. A dosypię mu później ziemi i tak. Dobra, wrócę do Was, jak go posadzę do końca. Nie będę Wam tak 10 minut pokazywał, jak wrzucam ziemię ręką. Dobra, jak widzicie, banan posadzony. W całej okazałości wygląda tak. No i generalnie to, co zostało nam, tylko go podlać. Jak mówiłem, ziemi lepszej nie mam na tą chwilę. Sadzę w taką, jaką mam. I tak będzie rósł. Trochę dostał dobrej. Obornik też zrobi swoje. Już tyle nasadziłem ostatnio różnych roślin. W grunt też, że nawet nie mam ziemi. <laughs> No wsiąkaj. A, bo to mi leci gdzieś tam bokiem. Sypnę tam ziemi, żeby się górka zrobiła. O, pyk, już mi nie wyleci tam. Dobra, jednak wyleci. Po prostu trzeba czekać. No i dobra. Taki krótki film. Liście takie. Pień ma taki. Zobaczymy na jesień. Na wiosnę to teraz jest. No i co? Znaczy w sumie teraz to bliżej lata niż wiosny chyba. Podleję go jeszcze tak parę razy. I to byłoby na tyle. Krótki znowu film. Zwięzły dosyć. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!